Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Chciałabym pokazać Wam, jak w szybki i łatwy sposób można obsłużyć kalkulator na stronie naszej firmy. W wyszukiwarce Google wpisujemy sobie nazwę naszej firmy Ewistore. Pojawia nam się nazwa, klikamy w link, otwiera się nasza strona, na której jest większość naszych produktów, różne promocje, ale dzisiaj chcielibyśmy skupić się na obsłudze kalkulatora. Tutaj, tak na szybciutko, jest kalkulator poglądowy. Jeżeli ktoś bardzo szybko chciałby zobaczyć ewentualnie, jaka będzie przybliżona cena metrów kwadratowych, na przykład sto pięćdziesiąt, cena będzie taka, jak zwiększymy sobie tutaj ilość metrów, no cena będzie większa. Ale jakbyśmy chcieli y, mieć wycenę szczegółową, musimy kliknąć sobie tutaj na wersję pełną. Wybieramy sobie domek, to sobie zamkniemy, wybieramy sobie domek. Ja sobie wybiorę taki, można wybrać detached, semi, taki jaki robimy, choć lub podobny. Mhm. I klikamy next. Kolejnym krokiem jest wpisanie liczby metrów kwadratowych. Ja wpisuję sto dwadzieścia, klikamy następne. Następnie wybieramy sobie materiał, jaki wykorzystamy do docieplenia. Czy to będą nasze styropianowe płyty, czy to będzie wełna mineralna, czy to będzie tynk. Ja wybieram opcję najpopularniejszą, nasze styropianowe płyty. Wybieram sobie grubość pięćdziesiąt milimetrów w tym wypadku i potem przechodzimy do wyboru tynku. Możemy wybrać tynk silikonowy, silikonowo-silikatowy czy akrylowy. Ja tutaj również wybiorę nasz najpopularniejszy produkt, tynk silikonowy. Klikamy dalej. No i wybieramy sobie kołki. Kołki wybierzemy plastikowe. No i teraz musimy wybrać sobie grubość ziarna. Najpopularniejszym ziarnem jest, yy, ziarno półtora milimetrowe. Klikamy dalej i wpisujemy ilość narożników. Ja wpisuję tak przykładowo sto bidów, yy, i wpisujemy również ilość list startowych. Niech będzie tyle. Wybieramy metalowe bądź plastikowe. Klikamy dalej. Kolejnym etapem jest wybór koloru. Widać przy wyborze koloru, jak zmienia nam się domek. Mamy ogromną bazę kolorów <clears throat> do wyboru. Kolory jaśniejsze są tańsze, kolory ciemniejsze są dużo droższe. W związku z czym ja wybiorę sobie domek żółty. Klikamy dalej.
I na koniec wyskakują nam wszystkie produkty i ilości tych produktów, jakie potrzebujemy na, na daną ilość metrów kwadratowych. Jedyną rzeczą, którą teraz jeszcze bym od Was potrzebowała, to są Wasze dane, imię, telefon, e-mail, tylko po to, żebym mogła się z Wami kontaktować, żebyśmy byli w kontakcie. Po podaniu tych danych i po kliknięciu Next, ta wycena znajdzie się od razu na Waszym e-mailu, ale będę widziała ją też ja, ponieważ te ceny to są ceny dla wszystkich, a wiem, że część z Was ma już z nami trade accounts, czyli mają już jakąś zniżkę, albo nowi klienci y, otrzymają ode mnie, ode mnie również zniżkę, więc można się albo skontaktować ze mną, albo ja skontaktuję się z Wami y, z uaktualnioną y, dla Was wyceną. No cóż, dziękuję serdecznie za uwagę i zapraszam do zakupów.